Szanowni Państwo, za chwilę podpiszemy uroczyście umowę z firmą ServMed na wdrażanie standardów akredytacyjnych, ale jeszcze bym poprosił o parę zdań uzasadnienia, czemu walczymy o tą akredytację, czemu ona jest tak ważna dla szpitala, czemu należy szkolić personel, wdrażać procedury, które umożliwią w przyszłości uzyskanie akredytacji. Tutaj przekażę głos panu prezesowi Pawłowi Dobskiemu.
Dziękuję. Proszę Państwa, w mojej opinii ta decyzja, która została podjęta przez Pana Prezesa, ale także przy, rozumiem, poparciu starostwa, jest jak najbardziej uzasadniona, także w kontekście tego, o czym przed chwilą Pan starosta był uprzejmy powiedzieć, a więc podnoszenia kwalifikacji przez personel oraz zakupu nowoczesnego wyposażenia oraz tak naprawdę dążenia do poprawy jakości, bo to jest tak naprawdę celem. Natomiast z własnej perspektywy chciałbym podkreślić, że wdrażanie tych standardów nie będzie oznaczało żadnej rewolucji w podmiocie. To będzie stanowiło kontynuację tego, co personel robił dotychczas. I odwołując się do wiedzy i doświadczenia pracowników, będziemy starali się to jedynie ujednolicić. Wdrożony system jakości, taki jak na przykład standardy akredytacyjne, pozwala odnieść szereg korzyści. To przede wszystkim kwestia ujednolicenia pracy, czyli opracowania pewnych standardów, które są zgodne z obowiązującym kanonem wiedzy w danej dziedzinie. To kwestia także organizacji samej pracy za sprawą chociażby opisów stanowisk pracy, kart kompetencyjnych, co pozwala w dużej mierze zmniejszyć ryzyko wystąpienia błędu, bo wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. Myliliśmy się, mylimy się i będziemy się mylili, ale określając pewne zasady postępowania, w pewnej mierze to ryzyko wystąpienia zdarzeń niepożądanych jesteśmy w stanie ograniczyć. Dobrze wdrożone standardy akredytacyjne to także zabezpieczenie personelu na wypadek ewentualnych roszczeń ze strony pacjentów. A tutaj bardzo wyraźnie widać, że pacjenci coraz częściej skarżą podmioty. Ja zajmuję się wdrażaniem systemów jakości już od kilkunastu lat. Dotyczy to tak systemów ISO, jak i standardów akredytacyjnych. I o ile jeszcze kilkanaście lat temu wdrażaliśmy przede wszystkim systemy ISO-wskie, tak dzisiaj wprowadzamy w dużej mierze standardy akredytacyjne. I właśnie jest to konsekwencją tych zmian, które zachodzą, a więc dobrze wdrożony system jakości zabezpiecza podmiot na wypadek tych roszczeń za sprawą między innymi tego, że Państwo jesteście w stanie wykazać, że personel, który opiekował się pacjentem, tak kadra lekarska, personel pielęgniarski, jak i pozostały personel, postępował zgodnie z obowiązującymi zasadami, standardami. Wykażecie Państwo, że aparatura, której używaliście, była sprawna, bo są paszporty urządzeń. Dodatkowo możecie Państwo <clears throat> bronić się za sprawą Kompletnej dokumentacji, która jest także autoryzowana. No i wreszcie można wykazać, że personel, który opiekował się pacjentem, miał odpowiednie kwalifikacje, bo teczki osobowe są kompletne, w których jest zawarta cała dokumentacja potwierdzająca ukończenie studiów, kursów i szkoleń. Dodatkowo wdrożony system jakości jest premiowany przy kontraktowaniu świadczeń, to zgodnie z zarządzeniem prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia ze stycznia 2014 roku, które zostało znowelizowane we wrześniu ubiegłego roku. Podmiot, który posiada wdrożony system jakości, uzyskuje dodatkowe punkty na listach rankingowych. Za systemy ISO można uzyskać w sumie 4 punkty, za akredytację od 6, jeśli spełniamy standardy na poziomie minimalnym, czyli 75%, do 10, kiedy standardy będą spełnione na poziomie 95%. A to jest możliwe, bo w wielu podmiotach, które prowadziliśmy, taki poziom był uzyskiwany. Tak więc po dzisiejszym już spotkaniu jestem optymistą, bo widzę, że świadomość wśród pracowników jest dosyć wysoka. Zaangażowanie pani pełnomocnik wydaje się tutaj oczywiste. Tak więc wydaje mi się, że nic nie będzie stało na przeszkodzie, żebyśmy za 9 miesięcy mogli się spotkać ponownie, ale tym razem przy okazji uroczystego wręczenia Państwu certyfikatu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Myślę, że teraz przejdziemy do podpisania umowy.
Plastik, tak? Coś takiego?
Ja chciałem zapytać, jaki w tej chwili jest poziom standardów w Jarocinie?
Po wstępnych tutaj rozmowach, które prowadziliśmy i bazując także na tym, że w szpitalu wdrożony już wiele lat temu był system ISO 9001, który jest utrzymywany, ja oceniam pozytywnie ten stan. Oczywiście my będziemy w ramach prac tutaj prowadzili działania polegające czy na audytowaniu tego systemu, będziemy spotykali się z personelem, ale na tym etapie oceniam to bardzo pozytywnie.
Znaczy ile procent? Pan tu się posługiwał skalą procentową.
Tak, ale to wie pan, ta ocena już jest dokonywana po zakończeniu tych prac. Także to nie jest tak, że my w tej chwili możemy to ocenić. To dopiero nastąpi po 2 miesiącach mniej więcej, kiedy będziemy już mieli okazję wizytować wszystkie komórki organizacyjne, a więc oddziały, blok operacyjny i inne jednostki organizacyjne, to wtedy dopiero będzie można to określić. Ale punkt wyjścia wydaje się być jak najbardziej właściwy i tutaj można optymistycznie patrzeć w przyszłość.
A jakie koszty poniesie Szpital Jarociński w związku z wdrażaniem tych standardów?
Wie pan, te koszty wbrew pozorom nie są wysokie, bo będziemy starali się w maksymalnym stopniu bazować na tym, co w podmiocie już funkcjonuje, czyli baza, sprzęt i kadra, i do tego będziemy starali się dostosować. Także to tutaj zarząd szpitala będzie w stanie sumować, ale to dopiero w trakcie pracy.
Znaczy tutaj chciałbym dodać, że pierwszy etap współpracy to jest przeprowadzenie audytu, tak, który określi ten stan zerowy. Oczywiście jednocześnie będą prowadzone szkolenia pracowników. I tutaj dopiero te początkowe etapy pozwolą, a właściwie dopiero wyczerpanie całej umowy, która, tak jak tutaj wspomnieliśmy, będzie obejmowała swoim zakresem 9 miesięcy, dopiero wówczas będziemy odpowiadać na pytanie, czy żeby uzyskać większą liczbę tych procentów, to należy na przykład zakupić dodatkowy sprzęt. Ale to trudno na dzień dzisiejszy odpowiedzieć na to pytanie, jeśli nie jesteśmy jeszcze, nie mamy za sobą tego etapu audytu zerowego.
Ocena końcowa jest tak naprawdę uzależniona od kilku kwestii. Pierwsza to poziom standaryzacji, między innymi standardowe procedury operacyjne, ale to także kwestia monitorowania pewnych wskaźników, na przykład średnie czasy hospitalizacji, poziom rehospitalizacji, reoperacji, to także kwestia poziomu zakażeń, odleżyn czy skuteczności podjętych czynności resuscytacyjnych. To jest kolejny obszar. Następnym obszarem, który podlega ocenie, to jest kwestia wyposażenia podmiotu, bazy lokalowej. Także to wszystko w trakcie będzie weryfikowane.
To ja może inaczej sformułuję.
Jest to po prostu proces, który jest realizowany przez pewien czas, w tym wypadku 9 miesięcy.
To może inaczej sformułuję pytanie, ile pieniędzy weźmie Centrum Monitorowania Jakości w Krakowie za swoje usługi?
To,
Znaczy, to ja może przedstawię zgodnie z...
proszę pana, jeśli chodzi o centrum, to to wynika z ustawy. Ustawa określa, że ten koszt jest uzależniony od średniego wynagrodzenia w sferze budżetowej przy uwzględnieniu ilości łóżek w szpitalu. Także to jest kwestia
Czyli jaka to będzie w sumie kwota?
Znaczy, szanowni Państwo, żebyśmy tutaj się dobrze zrozumieli. Dzisiejsza umowa, która została podpisana, to jest przygotowanie szpitala do uzyskania akredytacji. Ta akredytacja jest wydawana przez Centrum Monitorowania Jakości w Krakowie, placówka podległa pod Ministerstwo Zdrowia. Natomiast ta dzisiejsza umowa to jest umowa na wdrożenie tych standardów, w skrócie mówiąc szkolenia pracowników, określenie tego audytu, czyli co posiadamy, przygotowanie procedur i kwota tej umowy to jest 14 tysięcy netto za te 9 miesięcy pracy tutaj firmy, którą reprezentuje pan doktor habilitowany Paweł Dobski.